Witam cię, jestem Ósemka. Dzięki mnie zapamiętasz pisownię wyrazów z ukreskowanym. Wszędzie tam, gdzie pojawi się moja postać, będzie w wyrazach ukreskowane. Kto założył kolorowy strój? Czy wiesz, kogo zaprosił bóbr na urodziny? Kto zrobił sweter z włóczki dla bobra? Kto jadł tort z borówkami? Dla kogo zabawa była za krótka? Czy wiesz, kto wrócił do domu łódką? Powtórzmy jeszcze raz wszystkie wyrazy z ukreskowanym. Strój, krótka, włóczka, borówka, bóbr, łódka.